No, szybciej, ruszaj się! Szybciej, szybciej! No już mi naprzód! Ruszać się, ruszać się!
Co jest? Do roboty! Do roboty!
Ruszajcie się, co jest z wami? Robić prędzej! Do roboty mówię!
No, ruszać się, ruszać się! Co jest? Bierz ten głaz, co? Co stoisz? Rusz się.
Potrzebuję dwóch ludzi. Huśtawkę w parku trzeba zrobić.
Tak jest, jaśnie panienko. Może tych dwóch?
Nie, nie. O, może być ten.
Który? Ten z brodą?
Ten z brodą.
Tego?
Tak.
No dobrze, ale on stary.
Stary, ale nie jednego młodego przeskoczę. A ja jaśnie panience wyszykuję takie huśtawecki, że pod same niebo będą fruwać. E, Bajendy umiem, ty spiknę. O rycerzach spod Giewonta, o smokach, fujarecki strugą, syćko umiem na moju dusiu.
Biorę tych dwóch.
Obu?
I rozkuć ich.
I no wartko, wartko, chamie jeden. Właśnie panienka nie ma czasu.
O, widzę go tam! Tam, patrz, stryju!
Nie ruszaj się, wać panna. Zaraz go będziemy mieli.
Trafiony?
Hmm. Gratuluję, kochany stryju, wspaniałego strzału.
E, nie tak się strzelało.
Proszę, proszę, z pistoletu.
Hola, mości panie! Odkąd to zabiera się zwierzynę nie przez siebie upolowaną?
Wszystko w tym lesie należy do mnie. A poza tym ja go ustrzeliłem.
Kula wać pana poszła nad lasem.
Dlaczegoż więc padł martwy? I cóż ty na to, kochany stryju?
Jakim prawem polujesz w moich lasach? Zgnijesz w lochu. Zobaczysz, moi ludzie zaraz tu będą.
Na razie są jeszcze dosyć daleko. Jaśnie pan hrabia mnie nie poznaje? Widzieliśmy się ostatnio w zamku, kiedy to przy...
Niewiarygodne, żeby tak trafić strzałą.
Ale to nic trudnego. Mogę wać pannę nauczyć.
Mm. Nie, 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 zostaw, stryju, jeszcze sobie krzywdę zrobisz. Jak cię zwą?
Janosik! A resztę ci stryj opowie!
<laughs>
Teraz domyślasz się, waćpan, co było powodem mego zaproszenia.
Właśnie. Kiedy usłyszałam, że grasują u nas zbójnicy z polskiej strony, a wśród nich taki jeden bardzo wysoki, to od razu wiedziałam, że to, że to chyba nasi.
Rad jestem, że mogę was powitać w moich progach. Poznałem już, żeście ludzie dzielni, szlachetni i dobrzy. Zawsze możecie uważać mnie za swego przyjaciela. A kiedykolwiek będziecie w potrzebie, mój dom stoi dla was otworem, gdzie znajdziecie schronienie. Ale żadnego zbójowania czynić tu nie można. Kraj to spokojny, a poddani moi traktowani są należycie.
Waluś, a mówiłeś, że dobrych panów nie ma, jak to jest?
Kiej mówi jak ze nima, to znaczy się nima.
Dlatego ład i porządek powinien być zachowany przez
Na ten?
To się sołobacy, to Rusi jakiś i cwancygier.
wszystkich na terenach, które do mnie należą.
To jest prawda.
Jedzcie i pijcie, wasze zdrowie.
A ty mi nie podziękujesz?
Jeszcze ci mało?
Troszkę mało.